Barmanou himalański człowiek małpa. Prawdziwa bestia czy legenda? Jesteś wysoko w górach. Wokół ciebie rozciągają się gęste, zimne lasy, a powietrze wypełnia dźwięk wiatru szeleszczącego wśród drzew. Nagle czujesz coś dziwnego. Cisza. Zupełna, złowieszcza cisza. I wtedy gdzieś w oddali słyszysz głębokie, nieludzkie warczenie. Wydaje się, że dochodzi z bliska. A potem, pomiędzy drzewami, dostrzegasz coś ogromnego. Wysoką, pokrytą sierścią postać, poruszającą się w sposób, który wydaje się zarówno ludzki, jak i zwierzęcy. To może być niedźwiedź. Może być jeleń. Ale co, jeśli to coś, to Barmanou? Dziś zabiorę cię w podróż do jednego z najbardziej tajemniczych zakątków świata, w góry Hindukusz i Karakorum, gdzie od stuleci ludzie donoszą o spotkaniach z dziwną istotą, która wygląda jak połączenie człowieka i małpy. Czy Barmanou to naprawdę zaginione ogniwo? A może tylko legenda opowiadana przez pasterzy i myśliwych? Zostań do końca, bo to, co usłyszysz, może zmienić twoje spojrzenie na świat. Nazwa Barmanou pochodzi z języków paszto i perskiego i oznacza dosłownie dzikiego człowieka lub leśnego człowieka. To tajemnicza istota, którą od wieków opisują mieszkańcy górskich rejonów Pakistanu i Afganistanu. Według relacji świadków jest dwunożny, chodzi jak człowiek, ale zgarbiony i niezgrabny. Ma gęstą, ciemną sierść, opisy sugerują, że pokrywa całe jego ciało. Wydaje dziwne dźwięki przypominające zarówno ryk, jak i mruczenie. Jest silny i szybki, mimo swojej masywnej budowy potrafi przemieszczać się z dużą prędkością. Porywa kobiety. W niektórych lokalnych mitach Barmanou uprowadza samotne kobiety z wiosek. Ludzie, którzy twierdzą, że go widzieli, opisują go jako coś pomiędzy człowiekiem a dużą małpą podobnego do legendarnych stworzeń takich jak Yeti z Himalajów czy Bigfoot z Ameryki Północnej. Ale czy Barmanou naprawdę istnieje? Pierwsze znane relacje o Barmanou pochodzą z średniowiecznych perskich i arabskich tekstów. Podróżnicy odwiedzający te tereny opisywali, że w górach można spotkać tajemniczych leśnych ludzi, którzy żyją w odosobnieniu. Ale to nie tylko stare legendy. Równa się relacja pasterza z Pakistanu. Jeden z pasterzy z Doliny Swat twierdził, że widział Barmanou na własne oczy.
Był sam w górach, gdy nagle dostrzegł ogromną, włochatą postać stojącą na dwóch nogach. Twierdził, że stworzenie przypatrywało mu się przez kilka sekund, po czym nagle uciekło w las. Opowieść afgańskiego myśliwego. Inna historia pochodzi od myśliwego z Afganistanu. Gdy polował na jelenie, zauważył dziwne ślady stóp zbyt duże, by należały do człowieka, ale zbyt ludzkie, by pochodziły od zwierzęcia. Kilka godzin później usłyszał przerażający ryk i zobaczył wysoką, dwunożną istotę stojącą w cieniu drzew. Co ciekawe, świadkowie zgadzają się co do jednego: Barmanou nie zachowuje się jak typowe zwierzę. Jest inteligentny, zdolny do obserwacji, a nawet ma zdolność naśladowania ludzkiej mowy. Naukowcy nie wykluczają, że Barmanou może mieć jakieś podstawy w rzeczywistości. Hipoteza przetrwałej populacji Neandertalczyków. Jedna z teorii mówi, że Barmanou to potomkowie Neandertalczyków, którzy nie wyginęli, ale przetrwali w izolacji w górach Hindukuszu. Nieodkryty gatunek małpy człekokształtnej. Inni sugerują, że może to być wciąż nieznany gatunek dużej małpy, który nauczył się unikać ludzi. Błędne identyfikacje. Niektórzy twierdzą, że relacje o Barmanou mogą być wynikiem błędnego rozpoznania zwierząt takich jak niedźwiedzie himalajskie lub duże gatunki małp. A może to tylko stara legenda, opowiadana z pokolenia na pokolenie. Nie jest to tylko temat legend i opowieści. W latach 80. XX wieku francuski badacz Jean-Paul de Benat oraz pakistański zoolog Shafiq ur Rehman prowadzili oficjalne ekspedycje, by odnaleźć ślady Barmanou. Chociaż nie udało im się zdobyć jednoznacznych dowodów, natrafili na dziwne odciski stóp, które nie pasowały do żadnego znanego zwierzęcia w regionie. Czy to dowód na istnienie dzikiego człowieka w Himalajach?